Udało się. Właśnie w tym miejscu nocowałem dzisiaj. <clears throat> Muszę mówić cicho, bo jeszcze tutaj gospodarze śpią. Także znowu mm, przygarnięto mnie. Marian i Agnieszka <clears throat> bardzo mili. I co? Wyspałem się. Niezłe warunki. Gościnność. Trochę fuksa. I lecę dalej przez Góry Izerskie. Śniadanie na dzisiejsze ultra. Hmm. Ale lepsze to niż nic, prawda? No. Także na tym paliwie trzeba trochę pociągnąć z nadzieją, że spotkam kolejne schronisko z możliwością zjedzenia. Plan jest taki, ze Stoku Izerskiego do chatki górzystów, potem e, Polana Jakuszycka, Szrenica i dalej. Więc zobaczymy. Ciekawy dzień się zapowiada. No i w końcu góry. Tak, tak, już w górach. Ściana południowa, najdłuższa. Prawie tysiąc czterysta kilometrów i nadal biegnę. Nadal biegnę. Sił dużo. Nie poddaję się. Oj, ciężko mnie złamać, ciężko. Znaczy nie można złamać, po prostu. Nie można. Ale to są lata, lata przygotowań. Już nie mówiąc o mocnej głowie, najmocniejszej. Pięknie tak biec przez góry. Pięknie. Pozdrówki. Trzymajcie kciuki. Pchajcie kropkę, bo dajecie mi moc. Julia, pytałem się, ile kilometrów dzisiaj, ja mówię, do zachodu słońca.
Brawo dla ciebie, gratulacje i powodzenia.
No, jakoś... <laughs> To co, dookoła Polski trochę jest, nie? cztery tysiące kilometrów, więc...
No. I tak jesteśmy pełni podziwu dla ciebie.
<laughs> Dzięki, dzięki.
<laughs> Niewykonalne dla nas.
Właśnie, wszyscy uważają, że niewykonalne, a ja chcę udowodnić, bo jeszcze nikt tego nie dokonał, więc ja chcę udowodnić, że dam radę.
No i tego ci życzymy.
<laughs> Dzięki, dzięki. Janek przybiegł ze Szklarskiej, żeby mnie złapać w drodze do chaty górzystów. Niesamowite, od samego rana już kolejna osoba dołącza.
Ja pomyślałem sobie wczoraj tak. Nie nastawiam budzika.
No. Aha.
Jeśli wstanę przed piątą,
<laughs> Ojej.
To lecę.
Aha, <laughs> jest.
No i udało się.
O matko, słuchajcie, żeby wstawać o piątej, żeby ze mną pobiegać trochę, to jest kosmos.
Ja przyjechałem z Wrocławia.
O matko, to nogi się uginają, ale moje serce to tak rośnie, że...
Ale Artur, dajesz motywację ludziom.
Tak?
Tak trzymaj.
Aj, no muszę udowodnić, słuchaj, ja to zrobię, ja to naprawdę zrobię.
Koniecznie. Oczywiście, to jak sam widzisz, już jest z górki.
<laughs> Nie z górki, no, dzięki. Słynna chatka górzystów. Kolega Janek skoczył już do kolejki, bo zamówimy kawkę i mega naleśnika. Bo trzeba mieć moc, moc na kolejne kilometry. Jest elegancka. Benet! Czeka na mnie chyba już od tygodnia. <laughs> Ale spóźniam się, znaczy spóźniam się według jakiegoś tam harmonogramu to wewnętrznego.
Spóźniasz się.
Ale chciałem powiedzieć, że ci, co będą oglądać, że niektórzy to albo jeszcze nie żyli, nie urodzili się, albo raczkowali, a my z Benetem rozkręcaliśmy Polskę do biegania, także historia, historia, nie? <laughs> Dzięki, Benet. Jest i zaraz Szrenica. Napieramy. Tutaj hala podszrenicka. Nie ma lekko. Oj, przewyższenia są. Trzydziestka już w nogach. Ale dopiero połowa dnia, więc do boju. Ale zobaczcie, jak pięknie. Zobaczcie. Niektórzy wyciągiem. No. Darek i Zosia złapali mnie tuż przed obiadem. Darek mówi, że muszę zjeść, bo już słabiutko, słabiutko.
<laughs> Połowy go nie ma.
Nie no, ja zrzucam, wiesz.
Uwierzcie, internet oszukuje, na zdjęciach wygląda na grubszego.
Aaaa! No forma, forma, ale Darek i Zosia tutaj mnie przyłapali tuż przed posiłkiem, także kibicują, śledzą.
No. No. Kibicujemy.
Dam radę, spokojnie. Trochę zmęczony jestem, bo wczoraj była przeprawa, więc muszę się najeść.
Mm. Karkonosze, reszta góry, na ścianie wschodniej cię czekamy. No, trzymaj się.
Super, dzięki serdeczne, hej. Poszła Szrenica, teraz śnieżne kotły. Także będzie ogarniane, zobaczcie. Jak pięknie. Góry, to są właśnie góry. Piękna dzisiaj pogoda. Śnieżne kotły.
Tak to dzisiaj wygląda. I ja tutaj. Tam, tam, Śnieżka. Jeszcze troszeczkę trzeba pobiec, ale dzisiaj obóz zakładam przed Śnieżką, ponieważ yy, no zrobiłbym Śnieżkę i tam pewnie do schroniska yy, dalej zbieg, ale byłoby to w nocy między dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią, a zejście jest niebezpieczne. Yy, kamloty, a po co kontuzji się nabawić, skoro droga jeszcze daleka. Także zakładam obóz przed Śnieżką, rano atak na Śnieżkę, no i dalej przed siebie. Kolejne schroniska, ale moja droga wiedzie pod Śnieżkę. Jak widzicie, jeszcze jest jasno, więc to nie czas, żeby kończyć dzisiejszą podróż. No ale niestety też czasami muszę o te dziesięć piętnaście kilometrów wcześniej kończyć po to właśnie, żeby mieć nocleg. A ja będę podążał o, tam, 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 tam. I za tym wzniesieniem jest Śnieżka. Do Śnieżki jeszcze trochę, więc skusiłem się na grillowane warzywa i hranolki. A co tam? Trzeba zebrać siły na podejście do Domu Śląskiego z Odrodzenia, a w zasadzie ze Szpindlerowej Wołki. Ostatni rzut na okolice i mamy już Śnieżkę.